Jak stworzyć swój własny bankomat? Dla wielu ludzi zaczyna się to od zakupu nieruchomości, a kolejność jest zupełnie inna. Najpierw świadomość zmiennego rynku, a teraz pokażę Tobie dokładnie, jak to zrobić. Pierwszy punkt. Poznać zmienność rynku. Obserwuj, co się dzieje, co się działo i przede wszystkim jakiego klienta będziesz miał i co Twój klient potrzebuje. Drugi punkt. Znajdź produkt poniżej ceny rynkowej, abyś na samym starcie już miał zysk, bądź miała zysk. Trzeci punkt. Odpowiednio celowanie w klienta. Czy ten klient będzie chciał kupić od Ciebie, czy ten klient będzie chciał od Ciebie wynająć? Kto potrzebuje akurat takiego mieszkania? Jakie Ty w tej chwili chcesz zakupić? Czwarty punkt. Znajdź inwestora i przedstaw mu cyfry w Excelu, dokładnie jak masz zbadany rynek, dlaczego tak i jakiego klienta będziecie mieli podczas sprzedaży bądź wynajmu. Szósty punkt. Wyznacz sobie datę końcową i rób każdego dnia wszystko, aby osiągnąć ten cel. Sukces tkwi w prostocie. Jeżeli będziesz stosował sprawdzone, proste metody, nie kombinował i nie filozofował, tylko się będziesz kierował tym, czego potrzebuje Twój klient, to za chwilę będziesz miał bądź będziesz miała swój własny bankomat. I tutaj nie chodzi o to, żeby zrobić z tego nie wiadomo jakie salony, tylko o to, aby dogodzić swojemu klientowi. Dzisiaj zastanów się, jaki jest Twój faktyczny cel. Co chcesz w życiu osiągnąć? Czy masz strategię już, aby zacząć ten biznes? Czy moje działania, które dzisiaj podejmuję, zbliżają mnie faktycznie do mojego celu? W opisie masz instrukcję, skopiuj sobie i stosuj do skutku. Nie wszystko, co Ci się dzisiaj wydaje opłacalne, jest faktycznie opłacalne, więc analizuj, działaj i ulepszaj swoje życie. Subskrybuj, komentuj i udostępniaj, abyśmy wspólnie mogli polepszać świat, ponieważ z Tobą możemy dużo więcej. Miej wspaniały dzień. Cześć!